A więc siemanko, <clears throat> z tej strony Maniek. Dzisiaj zajmuję się transportem, mianowicie o, Kubuś. No i co, wożę dzisiaj wapno z Darłowa. Właśnie to jest mój pierwszy kurs. Mamy 8 rano, ja już wyjeżdżam załadowany. Mamy do przewiezienia tam chyba z 500 ton. Pożyczyliśmy od Adriana trzyosiówkę. Mam możliwość przetestowania tej przyczepy. W końcu się nią przejadę, zobaczę, jak to jest. Generalnie no co, mam na niej naładowane 21 ton. Kubuś 40% obciążenia, a jadę 36 na godzinę. Fajnie się równo jedzie, płynnie. No i widzę tę różnicę między tandemem a właśnie zwykłą przyczepą, bo nie ma nacisku na ciągnik. No i jedzie się normalnie. No i dojeżdżam do pola. Troszkę chyba przymrozek tutaj był, bo ślisko się na drodze zrobiło. Musiałem powoli jechać. No ale jakimś tam sposobem powoli sobie dojechałem. Zajęło mi to 1,5 godziny. Ale to jest około 50 km. Także no. No dobra, dojeżdżamy. Trzeba będzie zobaczyć, czy Kubuś sobie da radę przy wykiprowaniu tej przyczepy. Czy będę musiał po Grześka dzwonić, wzywać posiłki. Ale myślę, że nie. W zeszłym roku tutaj szlakę woziliśmy, to ładnie droga została zrobiona. Jedzie się po równym. Znaczy w zeszłym, w tym roku. Oj, i tutaj 11, dobra, jak to sypać, jak to sypać? Chyba tak.
Dobra. Myślę, że tak będzie ok. O co tu chodzi? Dobra, jedno odbezpieczone. Drugie odbezpieczone. No, Kubuś.
Gdzie tu mu się blokadę włącza? Weź podjedź, szarpniesz mnie.
Dobra, dobra.
No.
Ty. A jakbyśmy na pół? Nie, Mariusz, tak. Patrz.
Za krótko tak będzie. A szekli nie ma. No. Zostaje ci 1,5 metra.
To malutko będzie.
Dobra. Czemu to wszystko takie po złości jest? Musisz wyjąć.
A jakby najpierw tą? O właśnie.
No to jest skręcone jeszcze.
Nie, no tak, dawaj.
No. Ja co, na luza dam tylko. Ach.
O, tak muszę.
Dobra, zatankujemy go. Zobaczymy, ile spalił. Bo mówię, ja wczoraj go miałem zatankowanego na full, full, jeszcze z bańki dolewałem. Też, żeby był pełny, pełny.
No. No tutaj już no, pokazuje blisko zera. Nie?
Co ty gadasz?
No. Tylko ten wskaźnik oszukuje nas często, nie? No udało się dzisiaj zrobić 3 kursy.
Ile ton gdzieś masz?
Około 68,9.
Aha.
No było 22 prawie.
No i dobra, i zobaczymy, ile to wyjdzie na tonę popiołu.
Później litr paliwa na tonę. Resetujesz?
No zresetuję go. No. Słuchaj, a nie tłucze ci zaczep, jak jedziesz?
Tak? Nie.
Nie.
Na szóstce masz w jednym miejscu to są bobrowiczki?
No. No, tam jest takie nierówności.
Właśnie, trzeba się odsuwać, bo wtedy będzie wiadomo, że tłukło. A tak to jedziesz. W tamtą stronę to w ogóle nic nie czujesz.
Aha.
Z powrotem też nie. Elegancko jest.
Ale nie trzęsie, bo jeszcze myślałem, może powietrza upuścić z tyłu.
Nie. Ja bym to zostawił.
No dobra. Ale coś tu jest nie tak. Gdzieś któryś te dławiki, co są, zawory dławiące, musi za bardzo trzymać, że do tyłu nie chce tego ciężaru podnieść, nie?
Do tyłu. No i opuścić się później.
I opuścić, bardzo powoli opuszcza, czyli gdzieś dławik. Gdzieś źle wyregulowany.
Tak. Trzeba... Adrian.
To trzeba w dzień. No i Adrian, żeby oddzwonił, może on się dopyta tam u tego, co robił tą przyczepę, nie?
I Adrian, żeby... No.
Bo tak to co, przyczepa fajna, jakby na tył czy dało radę kiprować, to w ogóle bajka, nie?
Tak, bo tutaj za każdym razem jak na boki prowadziliśmy, no trzeba podciągać, nie? Bo brakuje.
No bo osie trzymają, nie?
Bo brakuje.
Bo ona na drodze się dobrze zachowuje, nie?
No kurczę.
No.
Jedzie się pewnie, tak? Tylko mówię, no rano trzeba uważać, jak będzie przymrozek, nie? Żeby głup...
Ja tu wczoraj jeszcze żarówki zakładałem i w kubusiu spalona była też jedna obrysówka z przodu.
Stu? A. Ludzie jadą, trąbią.
A ten, jutro, jak tam mówię, godzinę później mu kazali być, tak?
Na ósmą, tak.
Na 8 dopiero. To ja po 6 wyjadę.
6:30 na luzie.
No, no tak. I
Tam dużo chyba nie spalił jednak.
nie, wiesz, teraz dopełnić go.
Ile tam jest na tym?
135.
135. No to ze 140 będzie.
No i wychodzi 2 litry.
2 litry na tonę.
Czyli to samo co na wiosnę John Deere'ami nam wychodziło.
John Deere'ami. No darmo nie będzie jechał, no.
No. Na drodze fajnie, naprawdę. Wsiadasz, jedziesz tak. Luks robota. Tylko kiprowanie, nie?
No kiprowanie, no żeby na tył.
Ten rozładunek.
Musimy to ogarnąć, żeby na tył kiprować, to wtedy bezstresowo sobie cofasz. Bo tam na tym placu spokojnie można sobie docofać, nie?
Tak.
On da radę.
Tak, no.
Cofasz, kiprujesz i odjeżdżasz, nie?
Tak, tak, bo na bok to nie jest rozwiązanie. Też rozciągamy daleko, nie?
No. Znaczy wiesz, do tyłu też tak nie wysypiesz.
Nie, bo cię klapa trzyma teraz, nie?
No, bo klapa trzyma.
To nie nasza tonarka, że w miejscu.
No. Witam wszystkich. Jest sobota, godzina 6 rano. Tak jak wczoraj z Mańkiem ustaliłem, dzisiaj jadę ja rano po popiół. Odpalamy Kubusia. O. Kubuś zbliża się do 2300 godzin. No nieźle, w tym roku troszkę popracował. Okej. No dobra. No i co, no zobaczymy. Ja jadę teraz, tak jak mówiłem, pierwszy raz z Kubusiem, jadę po popiół. Zobaczę, jak sobie będzie radził. Mam nadzieję, że uda nam się zrobić dzisiaj dwa kursy. Bo jest sobota, więc tam pewnie chłopaki długo nie będą pracowali. No a myślę, że jedno kółko to chyba i tak schodzi w granicach 4 godzin. No. Powietrze pompuje. No. I po chwili na miejscu byli. Właśnie dojeżdżamy do Darłowa. Jak to było? Ojoj. Aha, na tym rondzie. Na tym rondzie skręcamy w lewo, jakoś tak. No dobra.
No i co? Jedziemy. Jedziemy ile czasu? Półtora godzinki niecałe. Czyli no, na miejsce mamy jeszcze około chyba kilometra. Także w sam raz. Będziemy parę minut przed 8. Mam nadzieję, że będę pierwszy. Nie będę musiał stać w kolejce. Pochmurny strasznie dzień. Siąpi cały czas jakiś mrzawka taka, o. No, nie deszcz typowy, tylko właśnie mrzawka. No ale cóż. Wieczorem był przymrozek, bo wychodziłem na dwór chyba około 22, to było siwe, siwe dachy, wszędzie, wszędzie był szron. A rano proszę, deszcz. No i dojeżdżamy do Reblina na miejsce rozładunku. Mariusz chyba tam już jest ładowarką. To ewentualnie mnie podciągnie, gdybym nie dał rady odjechać. Teraz chyba Mariusz pojedzie za mnie, ja podjadę do domu, a trzecim kursem go najwyżej zmienię i zresztą zobaczymy, która będzie godzina. Trzeba to pryzmować, bo musimy tutaj zwieść około 350 ton. Także trochę miejsca to zajmie. O, i elegancko. Cześć, co tam?
Co, docofasz chyba tutaj, nie? Tu będziemy sypać.
Wiesz co? Ja to myślałem po prostu zajechać.
Tak, zajechać i docofać, żeby wiesz, do pryzmy, do pryzmy, a już ładowarką tyle też sobie przestawiam, tak jak trzeba będzie. Bo ja teraz też przewoziłem, bo już za dużo było, nie?
Dobra. No właśnie, i teraz pytanie, jak jest tu ładowarka, ja spróbowałbym troszeczkę się odsunąć od pryzmy, złamać dyszel, znaczy...
No. No. A do Kipra ja miałem, traktor wczoraj miałem 90 stopni względem nie da rady, bo no zarzucić i koniec.
No, i tak nie da rady. Aha, osie trzymają. Dobra, słuchaj, ty teraz pojechałbyś za mnie?
Dobra.
A i wtedy zobaczymy, co z trzecim kursem, nie?
Okej.
Tam się spytasz chłopaków. No bo co, jedno kółko to 5 godzin, kuźwa. Praktycznie.
4.
No 4, no, przepraszam, 4. Tak, 4 godziny.
4 godziny. 3 godziny jazdy. I godzina tam.
No równe 4 godziny jestem tu. Ale tam godzina właśnie.
No, ja 40 minut wczoraj miałem. Tam.
No dobra. Ale jakby ją tak wysyp.
Kierownik, ale nie można tak robić.
Czego?
Chodź zobaczysz.
Boże! A o tym to zapomniałem.
No, trzeba uważać na to.
Dobra, podjadę pod garb.
No.
Chciałem właśnie w ten sposób.
Dobra. Dobra, kiprujemy, no co. Dobra, ona pójdzie.
Rękawiczki. Idzie?
Ta. Czekaj, stój! Stój! Dobra.
To ja nie dam rady?
<laughs> Tak jak ja z Corsą. Dobra, czyścimy i...
Czekaj, rękawice.
Dobra, więc podgarniam to. Tak jak tata mówił, jadę za niego.
Kawę jak.
Dobra. Dobra.
Tak?
Będziesz jechał, to już w Warszkowie dzwoń, ja tu przylecę. Chyba że da radę sam.
Może spróbuję.
Tak jak ja, że już dyszel musi być skręcony.
Dyszl, ja się bałem dyszla, bo nie wiem, jak się przyczepa zachowa, wiesz.
Wiesz, to nie to, że wysypujesz od razu, tylko podnieść, podnieść, podnieść.
No. Inaczej jest się we dwóch na polu.
No wiem.
No, dobra, ja spróbuję samemu i tyle. Będę dzwonił tylko, że jadę, nie? Że jestem tutaj w pobliżu.
Dobra, dobra.
Dobra. No i co, jedziemy. Jedziemy przed siebie. No jeżeli podobają wam się takie filmy, zostawcie łapkę w górę. Ogólnie to zbliżamy się do 60 tysięcy subskrypcji, także jest mi niezmiernie miło. Bardzo się z tego cieszę i to jeszcze bardziej. Mimo tych przerw, każda subskrypcja dodaje mi ochoty właśnie do nagrywania. Wiadomo, że to czasem to się zapomina o tej kamerze, różnie to bywa, ale fakt jest taki, że każda subskrypcja dodaje takiego kopa, ochoty na dalszą właśnie pracę. Wtedy też wiem, że no chcecie <laughs> oglądać nas, tak? Dobra, ja się zwijam, bo i tak już bateria mi siada. Co to za podróżnik?
Pasażer na gapę.
Pasażer na gapę, jo.
W domu nie ma co robić, to przejechałem się z maniurką.
No, także dzisiaj już drugi raz właśnie wyjechałem. Czyli to będzie nasz trzeci kurs. No i co? Powoli jedziemy, pasażera na gapę wziąłem. Zaraz go gdzieś tutaj przed Noskowem zostawię, to się przejdzie do domu.
Za Noskowem. Proszę ja ciebie.
<laughs> Przed Noskowem. Jo.
Noc się zbliża, Maniek wiedzie jeszcze jeden kurs zrobić, ja do domu.
No mamy 15. Także dziś na 19 wrócę. No i co? Życie się jakoś toczy dalej. <laughs>
Życie! Po prostu życie, nie?
Życie, jo. Nie, dobrze, że tam chłopaki dłużej dzisiaj jeszcze chcą być, także jest możliwość podjazdu trzeci raz. Co fakt faktem, rozładunek odbył się z małym problemem. No ale daliśmy radę.
No, tata się mój dowie, to też będzie zaraz woził.
<laughs> Da?
Niech się tylko dowie. To już jest. 45 litrów na godzinę spalanie.
Ta, 145, no.
14. To tak samo jak u mnie.
14, 12.
U mnie 11 wychodzi na puste jak jadę.
No to masz teraz 20% obciążenia.
Mhm. Monitor jak w Pegasusie. Jak Nokia.
Nie, nie narzekaj. Dobrze jest. Mały, zwinny ciągniczek. Dobrze jest jechać. No lepszy Kubusiem niż 6930, nie?
No. A jeszcze 60 macie mały ciągnik. 60 byś chciał jechać?
Z tą przyczepą?
No.
Nie.
To nawet by nie ruszyła, nie? Z pełną. No może by pociągła, ale chodzi o to, że weź kurde wyhamuj.
No.
Powietrza braknie ci.
To tylko hydrauliką, bo nawet 60 nie ma dwuobwodowych wyjść.
No, jednowodowe.
Jo.
To hydraulika, pod sekcję jedną dasz i tylko wtedy do góry.
Jo. Nie no, jakby trzeba było, to 20 ton zboża czy ziemniaków tata woził 60.
No. No woziło się kiedyś, inaczej było.
Dobra. No tym akcentem kończyłbym dzisiejszy odcinek.
Bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku.
<laughs> Tak.
Na razie, cześć!
<laughs> Jo, dobra.
<laughs> Tak?
No nie, nie, nie tak.
A jak?
Bo chcę jeszcze podziękować, że się zbliżamy do 60 tysięcy, tak?
Aha.
A ty już mnie wyprzedziłeś. Wiesz ty co?
No.
Jo. Piłeś mnie z rytmu. <laughs>
60 będziesz miał.
Jaką 60?
Na kanale.
A, no. 60 na kanale. Ty, dobry, dobry tytuł.
Dobry tytuł, no.
<laughs> Pod muzykę. Jo, coś wykombinuję. Dobra. To dzięki za uwagę i na razie. Trzymajcie się.